Chwała Bogu, witajcie kochani. Dzisiaj do rozważania taki krótki werset, który mi osobiście bardzo pomógł z bezsennością. I będzie to Ewangelia Mateusza, rozdział 6, werset 34. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Dosyć ma dzień swego utrapienia. I tu Jezus do nas mówi o tym, żeby nie troszczyć się za bardzo o ten dzień jutrzejszy, ale tu nie chodzi o to, żebyśmy nie planowali, żebyśmy mądrze nie planowali, bo Biblia w wielu miejscach sama mówi o tym, właśnie o takim mądrym planowaniu dnia jutrzejszego i swojej przyszłości. Ale tu chodzi o taką lękliwą troskę, która zabiera nam pokój z serca i podważa jakby zaufanie do Boga. I często ten lęk, sam ten lęk jest dużo bardziej obciążający niż sam problem, którego dotyczy. Ja miałem bardzo często tak, że przygotowując się do snu, już leżąc w łóżku, po prostu w pewnym momencie do mojej głowy zaczęły się tłoczyć problemy dnia jutrzejszego i to mi nie pozwalało bardzo często zasnąć. I jeżeli udało mi się zasnąć po na przykład kilku <laughs> godzinach bezsenności, rano wstawałem i okazało się, że te problemy już nie były takie wielkie i takie straszne. Dlatego, kochani, ten werset zachęca nas do tego, żebyśmy nie żyli w lęku o te problemy jutrzejszego dnia, tylko żebyśmy zaufali Bogu, że On nam pomoże z tym, co będzie jutro, bo dzień dzisiejszy ma wystarczająco dużo swoich trosk. Zostawiam Was z tym tematem, z tym pięknym wersetem i błogosławię w imieniu Jezusa Chrystusa. Z Panem Bogiem.